Witam. Mnie pewnie już każdy zna. Mój wyjebany głos, ale chuj z tym. Dzisiaj chciałem pomówić o tym, co się dzieje w świecie stacji w Polsce. Przecież to kurwa kurwica może człowieka strzelić, jak widzi, ile stacji w Polsce jest zakładane codziennie po kilkanaście. Więc zaczynam. Pewnego dnia wchodzę na to jakże wyjebane forum o stacjach i kurwa nie wierzę, co się tam dzieje. Ludzie napierdalają posty o ZAiKsie, by nie płacić za to, bo im kurwa szkoda kasy i rodzice za mało zarabiają i z naszej krajowej pensji nie stać ich na opłacenie sto złotych na miesiąc, więc chcą pisać deklarację, by nie trzeba było płacić kasiory. Mi to tam jedna rybka, bo ja nie zakładam trzydzieści stacji miesięcznie na statystyk. Taki czternastolatek wypierdoli ci w poście, że jego radio nadaje legalnie, bo obniżył jakość muzyki ze sto dziewięćdziesiąt kilobits na czterdzieści osiem kilobits. Ale ten pojeb nie rozumie, że zassał tą M P trzy z neta i chuja nawet za płytę nie zapłacił, bo mu szkoda kasy i on twierdzi, że jest legalny. To do jego postu zaczynają się zlatywać inne dzieci, no i popierają go, że palant jest legalny. Na końcu przychodzi pan, który ściąga od nas kasę co miesiąc z ZAiKsa i pisze do tego czternastolatka, aby pozamykał swoje radio, bo mu napuści kontrolę. Jako że dzieciak nie przyczaił, że to jeden z tych pojebanych konfidentów, co tylko lata między forum a sraczem, dziecko mu odpowiada, by się jebał na ryj. Po takim słowie dziecko z nikiem, w którym ma czternastkę, dostaje ostrzeżenie od moderatora forum, ale i tak dziecko jebie moderatora i tego jebanego konfidenta i pisze drugi post o tym, że jego wyjebane radio na maksa zaczyna nadawać osiem godzin dziennie, po go kurwa nie stać na pilota wydać dziesięć złotych. Więc że dziecko nauczyło się pisać nowe tematy, wypierdala z ogłoszeniem, szukam sponsoringu. Witam, posiadam stację o nazwie w w w kropka szalone hity energii kropka p r v kropka p l. Posiadam cztery kanały, chciałbym jeszcze jakieś cztery dorobić, ale moje kieszonkowe na to nie pozwalają, po co mam w chuja was walić. Posiadamy cztery serwerki, bo znam dużo ludzi na G G, którzy mają Neostradę plus jeden serwer ze stacji F M. Radio dopiero się rozkręca, ale chciałbym jakiś kanał zrobić o piosence biesiadnej, disco polo i o Żydach z Mozambiku. Po około trzech godzinach jakiś gościu na forum mu odpowiada, że chuja z ogłoszenia, bo tutaj to on tylko może sobie biedy najebać, bo co drugi to konfident od licencji i zaraz popierdoli do ZAiKS-u i innych chuj wie jakich organizacji, którym trzeba płacić kasę. Ale dziecko wraz swoje nadal chce nowe serwery, dodatkowo w międzyczasie zapierdala temat o autopilocie, w którym pisze tak: potrzebuję autopilota najlepiej z pięć od razu.
Styknie mi po jeden giga każdy pilot, bo i tak chuja będę wgrywał, bo mam łącze tylko sto kilobajtów na sekundę i nie zdążę tak szybko ściągać z sieci, by pięć giga najebać. W zamian oferuję każdemu, co da mi autopilota, reklamę na mojej stronie, jingle i co tylko sponsor będzie chciał, aby tylko dał mi tego wykurwionego pilota. Jako że moje radio ma dwa dni, ale się rozkręca, bo jak widać mam sto wejść unikalnych, ale będzie więcej, bo to dopiero początek, warto zainwestować we mnie. To jak widzę takie posty, to mnie chuj strzela i krew zalewa. Jak taki małolat może coś chcieć, skoro on kurwa nawet wysłowić się nie umie. Takich nieletnich przestępców powinni do poprawczaka wypierdalać na pięćdziesiąt lat bez możliwości wyjścia za wzorowe zachowanie. Jak to można zakładać jedno radio dziennie? W Polsce chyba bijemy rekordy do księgi Guinnessa, powinni nas wjebać, jako że w Polsce powstaje najwięcej nielegalnych stacji na świecie, przynajmniej byśmy zajebali tysiąc dolców i może by ktoś wreszcie wykupił tą pierdoloną licencję i serwery z pilotami i chuj wie czym tam jeszcze. Moja mowa w części pierwszej dobiega końca, ale i tak chuj z tego będzie, bo jakiś małolat zaraz mi wykurwi, że się nie zna i powoła się na jakąś jebaną ustawę o obniżonej jakości, której nigdy nie było. I że on będzie nadawał nadal piracko, i niech płacą te stacje, które mają kasę, lub bogatych wujków. Nagrano w P D P Studio. Spierdalać do szkoły dzieci. Koniec, chuj z wami.